Cześć Panny, witam Was w horoskopie tygodniowym od 3 do 9 listopada. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie. Co będzie do osiągnięcia dla Was? Gwiazda, spełnienie marzeń w tym tygodniu. Jakaś nadzieja na coś. Być może w tym tygodniu uda się Wam pokazać swoje talenty, to co umiecie. Na przykład też jakieś doświadczenie, jakieś umiejętności. Gwiazda w ogóle mówi o tym, że los Wam sprzyja w tym tygodniu, że będzie Wam pomagał, będzie Was wspierał, być może właśnie w jakichś Waszych celach, w jakichś przedsięwzięciach, w jakimś działaniu, w tym, żebyście zostali zauważeni, żebyście mogli błyszczeć, żeby mogło się realizować jakieś marzenie Wasze, więc no, gwiazda, piękna energia, no bo mówi o tym, że są duże szanse na właśnie realizację jakichś marzeń, celów, planów, na to, że coś się powiedzie, że zostaniecie dostrzeżeni, zauważeni na przykład przez szefa, a lub przez jakąś osobę, na której Wam zależy, więc no tutaj dużo możliwości się pojawia. W ogóle gwiazda to też uzdrowienie, więc być może jakieś relacje w tym tygodniu będą się uzdrawiać. No zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. No, ósemka mieczy. Możecie się zamykać. Zamykać na te możliwości, które do Was idą. To jest taka trudna energia. Ósemka mieczy to jest taka karta, która mówi o tym, że sami sobie w pewien sposób sami się ograniczamy w naszej głowie. I tutaj tak naprawdę ograniczamy się jakimiś możliwościami, bo w gwieździe moglibyśmy wypłynąć w tym tygodniu, są takie szanse. Być może nawet los Wam będzie sprzyjał, może będą jakieś takie sytuacje, które będą Wam tworzyć okazję do tego, żebyście mogli właśnie wypłynąć, żebyście mogli na przykład coś robić, realizować, coś zmienić w swoim życiu na coś piękniejszego, lepszego. A ósemka mieczy mówi o tym, że Wy możecie tego po prostu nie chcieć, możecie tego nie zauważać, możecie nie zauważać tych szans, możliwości. Możecie z nich nie wyciągać tyle, ile byście mogli. Możecie tkwić w tym, w czym jesteście, czyli tkwić w tym swoim, powiedzmy, świecie, w swojej takiej strefie komfortu. No bo wiadomo, że jak wypłynie się na szersze wody, no to trzeba będzie coś pozmieniać w swoim życiu, może czegoś nowego się nauczyć, może nowe doświadczenia Was czekają, nowe jakieś kwestie. No i ktoś tutaj może się tego po prostu obawia. A tak jak mówię, też może być tak, że po prostu no nie każdy jest gotowy na jakiś sukces na przykład, tak?
Na jakąś sławę, na to, żeby właśnie wyjść na przykład na social media, jeśli to Was interesuje, modeling. No, gwiazda to jest taka energia, która mówi, że będziecie błyszczeć, tak? Że jest na to szansa, duża szansa. Natomiast 8 mieczy mówi o tym, że ktoś może na przykład no, tkwić w swoich przekonaniach i nie być na to gotowy lub po prostu nie chcieć. No, z czegoś możecie rezygnować. 8 mieczy to jest karta ograniczeń, ale tylko takich w naszej głowie. Tego, że my sami sobie jakby szkodzimy, że sami sobie przeszkadzamy w osiąganiu celów. Moglibyśmy coś szybciej osiągnąć, a tutaj będziemy tkwić dalej w miejscu, więc gdzieś tutaj no, w tym tygodniu możecie nie chcieć wychodzić gdzieś, możecie rezygnować z czegoś, na przykład z jakichś spotkań, z jakichś możliwości, które się tu przed Wami otwierają, z jakiejś na przykład prezentacji, bo gwiazda może mówić o jakichś wystąpieniach na przykład, o jakimś prezentowaniu czegoś gdzieś na przykład na jakimś forum, jakiejś firmy, jakichś zjazdach, różne kwestie, różne rzeczy mogą być. Jest to czytanie ogólne. Ósemka mieczy, no mówi o tym, że na przykład albo nie zauważycie tej szansy, albo z niej zrezygnujecie, albo będziecie się obawiać tego, że zostaniecie zauważeni. No, tak jakbyście sobie podcinali sami skrzydła. Zobaczmy niespodziankę w takim układzie. Dziewiątka monet. No ktoś tu na siłę będzie chciał was, <laughs> może nie na siłę, ale ktoś będzie chciał na pewno wpłynąć na to, żebyście jednak, żeby coś z was wydobyć, żebyście pokazali jednak wasze umiejętności, czy też sami siebie zaprezentowali, bo dziewiątka monet mówić może o jakichś szkoleniach, czyli niespodzianką może być to, że szef na przykład lub szefowa wyjdzie z jakąś inicjatywą szkoleń. Może być też tak, że no może dziewiątka monet może mówić tutaj też o szkoleniach, ale może mówić na przykład o tym, że ktoś na przykład postanowi, czy też ja bym powiedziała, że odgórnie to się będzie działo, że będzie jakaś szansa, trafi się jakaś okazja na przykład, żebyście mogli o siebie zadbać, albo dostaniecie jakiś dodatkowy wpływ finansowy, że będziecie mogli go wydać na siebie, więc tutaj taka jest kwestia w tej dziewiątce monet, jakbyście niespodzianka, na przykład dostali jakiś bon i mogli sobie coś kupić, albo ktoś Wam zafundował jakąś wizytę u fryzjera, u kosmetyczki i moglibyście o siebie zadbać. I to jest ta niespodzianka, taka bardzo miła dla Was. Jakaś kwestia relaksu, odpoczynku dla kogoś może być niespodzianką również. Ale tutaj takie inwestowanie też w siebie, rozwój swój, więc tutaj też, tak jak mówię, jakieś szkolenia, rozwijanie się, być może jakiś kurs, cena jego zostanie obniżona w tym tygodniu i będziecie się bardzo cieszyć, bo po prostu sobie go wykupicie i zaczniecie go sobie realizować. Więc gdzieś tutaj są takie kwestie.
Pokazane. Możecie dostać też jakieś pieniążki, może być też tak, że po prostu będziecie się cieszyć lub będziecie chcieli zainwestować w coś, coś, co Was cieszy, tutaj jest pokazane, że będziecie działać w tej kwestii. A zobaczmy, na co, na kogo uważać. Cesarzowa. Cesarzowa może mówić też o tym, że ktoś na przykład powinien uważać na jakieś kwestie. Z jednej strony powiedziałabym też jakieś nierealne, że możecie mieć takie duże albo wymagania, albo duże bardzo marzenia, które są ciężkie do zrealizowania, powiedzmy tak, w tym tygodniu. I gdzieś tutaj ta cesarzowa, no, może mówić, bo to jest taka energia, kiedy owszem, my też możemy tutaj dbać o siebie, ale tu już taki wyższy pułap się pokazuje, tak? Na przykład w dziewiątce monet mówiłam jakieś zabiegi takie fajne, tak? Że dostajecie jakiś bon, idziecie do kosmetyczki, fryzjerki, coś tam sobie zmieniacie, to Was bardzo mocno cieszy, podbudowuje. Natomiast w cesarzowej mogą to być już na przykład jakieś takie ingerencje dużo, no, grubsze, na przykład jakieś operacje plastyczne, albo jakaś taka chirurgiczna, jakaś oczywiście upiększająca jakaś kwestia, więc na takie rzeczy uważać, żeby po prostu dobrze przemyśleć takie rzeczy. Może być tak, że macie po prostu w marzeniach jakiś ideał na przykład, jak chcielibyście wyglądać i możecie w tym tygodniu no, próbować coś realizować. Zamiast małymi krokami to od razu przejść do jakichś takich konkretnych kwestii. I na to trzeba uważać, na takie decyzje, właśnie mówiłam, w takiej większej skali. Mam na myśli bardzo duże, nierealne tak marzenia. Cesarzowa, no, może mówić o tym, że trzeba uważać też na kogoś, pod kogo wpływem możecie być. I to może być bardziej kobieta. Tutaj może chodzić o szefową, gdzie być może ona ma jakieś takie nierealne wymagania i trzeba po prostu tak dozować, tak spokojnie podchodzić do jej wymagań, bo faktycznie tutaj może być taka kwestia. Oczywiście, tak jak mówiłam, jakieś ingerencje takie większe w upiększenie swojego siebie, swojego wyglądu, więc tutaj też trzeba uważać, może tak stopniowo, pomału, spokojnie, estetycznie, a nie od razu w jakiś taki sposób, żeby na przykład wydać mniej pieniędzy lub tak jak mówię tutaj za bony, bo tu jest niespodzianka, natomiast nie od razu nie wydawać jakichś większych, dużych pieniędzy, sum na po prostu na jakieś kwestie tutaj swojego wyglądu, więc tutaj też uwaga na takie rzeczy, bo może być tak, że Wam się po prostu coś marzy i będziecie chcieli to osiągnąć w tym tygodniu, a tutaj karty jednak mówią, że na to trzeba uważać, więc uważajcie na takie kwestie. No i powiem jeszcze jedną rzecz, jeżeli ktoś nie chce, by mu się rodzina powiększyła, no to też musi uważać w takich relacjach damsko-męskich.
Cesarzowa może mówić dla panów o tym, że możecie spotkać kobietę swoich marzeń, a możecie być po prostu w jakiejś relacji, więc ta kobieta może w jakiś sposób bardzo fizycznie Was pociągać, możecie być nią tak mocno oczarowani, że nawet nie będziecie w ogóle myśleć o tym, że macie rodziny, więc tu uwaga na jakieś takie właśnie kwestie romansów, ale to dla panów bardziej. Cesarzowa jest jednak kobietą, więc tutaj uwaga w ogóle dla wszystkich, na przykład na to, że matka, siostra lub przyjaciółka mogą chcieć ingerować w wasze życie, więc tutaj też mogą, na przykład matka może bardzo duże wymagania mieć w stosunku do was i tu ktoś może nie chcieć po prostu realizować jej jakichś upodobań, więc tutaj też takie mogą być kwestie. Zobaczmy radę. Radą jesteście wy sami. To jest karta Panny. Pustelnik. Daj sobie czas, przemyśl na spokojnie pewne rzeczy, podejmuj decyzję, tak? Przede wszystkim myśl o sobie, ty jesteś najważniejszy, najważniejsza w swoim życiu. Twoje decyzje są najważniejsze. Wsłuchaj się w siebie, w to, co ci podpowiada twoje wnętrze, twoja dusza. I tak działaj. Natomiast, no powiedziałabym, nie słuchaj innych. Natomiast w pustelniku, tak jak mówię, daj sobie czas na pewne rzeczy, pomalutku podchodź do pewnych kwestii, pewnych spraw, rozwiązuj jakieś problemy. No tutaj oczywiście, jeśli potrzebujesz fachowej pomocy, to również jakieś doradztwo by się pokazywało. Natomiast słuchaj przede wszystkim siebie, tego, co chcesz, swojego wewnętrznego głosu. Zobaczmy, jak praca. Głupiec oraz trójka buław bardzo rozwojowo. W pracy może się naprawdę bardzo dobrze dużo dziać. Jakieś nowe możliwości w ogóle się pokazują. I ja powiem tak, mówiłam tutaj, że szefowa może mieć jakieś wygórowane ambicje i faktycznie ja powiem tak, że ktoś może zmienić tą pracę, bo głupiec mówi o jakichś nowych możliwościach. Nowa praca, nowy etat, nowe stanowisko, które ma perspektywy, szanse. I wy widzicie w tym potencjał. Ktoś może chcieć otwierać własną działalność. Ktoś w ogóle, tak jak mówię, może zmieniać pracę w tym tygodniu, ale to będzie z dobrą perspektywą. Trójka buław, karta rozwojowa. W ogóle jakiś wyjazd mi się pokazuje. Być może wyjazd w pracy, czyli służbowy jakiś wyjazd. Może być on bardzo spontaniczny, może wyniknąć to nagle jakieś procedury, jakieś rzeczy, że trzeba będzie coś załatwić, gdzieś pojechać i po prostu wy pojedziecie. Może po prostu na jakieś szkolenie. Też może tak być. Będziecie się uczyć nowych rzeczy, ale tu faktycznie jakiś wyjazd się może pokazywać dla kogoś. Nowe decyzje, nowe możliwości, bardzo perspektywiczne, bardzo dobre kwestie. W ogóle jeśli ktoś pracuje w handlu, może być też tak, że ktoś w ogóle zabiera się za handel, kwestie eksport, import, spedycja, jakiś handel, jakieś takie kwestie i ktoś tu rozpoczyna pierwsze kroki, będzie działał w tej kwestii.
Więc to mi się tutaj pojawia, lub jakieś nowe kierunki w tych przedsięwzięciach, właśnie może w tych kierunkach, które wymieniłam. Natomiast jeśli ktoś szuka pracy, to są duże możliwości, że znajdzie jakąś fajną, ciekawą ofertę. Ona może się wiązać z jakimś wyjazdem, podróżą, z jakąś zmianą miejsca, ale oczywiście to może być chwilowe. Natomiast jest jakaś nowa oferta, propozycja i ona będzie perspektywiczna, czyli dobra dla Was. A zobaczmy, jak relacje się pokazują. Koło fortuny i szóstka kielichów w relacjach zmiany. Koło fortuny jest kartą zmiany, ale też takiej elastyczności. A być może będziecie chcieli odwiedzić jakieś osoby z rodziny, których dawno nie widzieliście. Może chodzić też o odwiedzenie jakichś miejsc, w których dawno nie byliście. Może chodzić też o nawiązanie kontaktu z kimś, z kim dawno nie rozmawialiście. I to nie musi być ktoś z rodziny, to może być ktoś, kto ma dla Was znaczenie bardzo emocjonalne. Możecie coś tu wspominać, więc może być też tak, że odnajdujecie jakiś dokument lub jakąś pamiątkę po prostu z przeszłości. Zmiany w ogóle mogą dotyczyć właśnie jakichś kontaktów. Ktoś może się odezwać lub Wy możecie nawiązać kontakt z kimś, z kim dawno nie rozmawialiście, więc na jakichś portalach, być może internetowych również. I to może być duża zmiana dla Was w ogóle. No więc tutaj tak jakbyście wracali do jakiejś przeszłości, do jakichś kwestii z przeszłości, spraw z przeszłości. Może być też tak, że będziecie robić jakieś duże, gruntowne porządki w swoim na przykład mieszkaniu, domu czy życiu w ogóle, więc tutaj też tak może być tak naprawdę. Może się coś pozmieniać w Waszym życiu. Możecie Wy chcieć jakichś zmian, o których już dawno myśleliście, więc coś tutaj takiego się pojawia. Jakieś sentymenty, być może jakieś romantyczne, jakiś mile spędzony czas razem z partnerem na przykład, lub w gronie rodzinnym, albo jakaś romantyczna kolacja z kimś z przeszłości. Natomiast dla osób, które są singlami, czy pojawia się nowa miłość, ja bym powiedziała, że możecie nawiązać kontakt z kimś właśnie z przeszłości, z kimś, z kim na przykład już dawno się nie widzieliście, nie słyszeliście, nie rozmawialiście i ta osoba może do Was napisać lub Wy możecie tą osobę w jakiś sposób zaczepić. I to może być taka machina, która ruszy, może tu być jakaś zmiana właśnie w tym kierunku. No, dla niektórych pokazuje się jakiś romantyczny, mile spędzony czas, jakieś rozmowy również, spotkania. Natomiast mam wrażenie, że to będzie ktoś, kogo znacie, ale z kim dawno się nie widzieliście. I to w ogóle możecie się spotkać też przez przypadek, także to może być po prostu czyste zrządzenie losu, że się gdzieś tam spotkacie No, czysty przypadek, tak jak mówię, ale tutaj też faktycznie może być to mocno zaskakujące dla Was. Albo po prostu może być zaskakujące to, że ktoś się do Was odezwie po jakimś czasie już, kiedy nie rozmawiacie, nie spotykacie się. Więc jest szansa na poznanie kogoś, ale bardziej ktoś wraca z przeszłości. Pozdrawiam, cześć.